Ja jestem Arch, dobrze mnie znacie jako mistrza gry, jak i narratora. Jesteśmy tym razem na specjalnym materiale. Jest ze mną.
Kajetan. Możecie mnie kojarzyć z takiej postaci jak Ramek, czyli Nosferatu, który pomagał, lecz nie był zbyt miły dla naszych bohaterów, oraz awanturnika obrońcy Ruwena z Ashanu.
Cześć wszystkim, ja jestem Karolina i mnie możecie znać z takich postaci jak na przykład Wendy z Warsaw by Night oraz Nell z Ashanu.
Zebraliśmy się tutaj, by pięknie podziękować każdemu, kto pomógł nam na drodze budowania tego kanału. Osiągnęliśmy pierwszy milowy stopień. Osiągnęliśmy no, na ten moment nagrywania sto jeden subskrypcji.
Za co serdecznie chcielibyśmy Wam podziękować.
Mamy nadzieję, że te wyniki będą tylko rosły w przyszłym roku, miesiącu, dniu.
Jesteśmy bardzo wdzięczni dosłownie każdej osobie, która nas ogląda, która wytrwała do tego momentu e, i kampanii Warsaw by Night, i kampanii Ashanu.
Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie, tak jak Karolina powiedziała, za każdego lajka, za każdy komentarz.
Za każde wyświetlenie, każde głosowanie w ankietach, które robiliśmy, każdej osobie na premierze, która z nami była i uczestniczyła na czacie.
Każdy wasz wkład w tworzenie społeczności Teatru Umysłu R P G nie zostaje niezauważony. Dziękujemy wam bardzo serdecznie za każdą jedną małą cegiełkę.
To wszystko daje nam ogromną motywację.
No i w ramach podziękowań za to wszystko, dodatkowo zdecydowaliśmy się udostępnić wam nasze wpadki z pierwszego sezonu Warsaw by Night, bo wpadek było całkiem sporo. Wielokrotnie mieliśmy śmiechawek, także zapraszam bardzo serdecznie na materiał Wpadki z Warsaw by Night z Ashanu w którymś momencie też się pojawią. Materiał, który teraz zobaczysz, jest nieśmieszny, posiada bardzo proste żarty i należy traktować z dozą ironii i dystansu.
I kolejnej nocy na ulicę Warszawy wychodzi wampir z klanu Brudża. Nikita Tarkowski, odgrywany przeze mnie.
Cześć wszystkim, jestem Karolina i dzisiaj zagram Wendy z klanu Malkawian.
Hej, jestem Dominik i dzisiaj zagram Fabio Lorenzo.
Nikita robi... E, Nikita ma falstart, więc powiedz to jeszcze raz. Tylko bez klanu tym <laughs> razem.
Nocy na ulicę Warszawy wchodzę jako wampir Nikita Tarkowski, a odgrywać go będę ja.
Kurwa jebana, ty bocie pierdolony, bo ja już nie mogę, kurwa, z nim. No kurwa, skip!
To będzie szybkie cięcie.
Warszawskie metro. Miejsce po części śmieszne. Wszakże ile w Stanach, w Nowym Jorku jest linii metra, a ile w Warszawie? Dwie versus sto? Niemniej to miejsce jest kwintesencją tego miasta. Ludzie są najróżniejsi. Zauważasz, Fablo, miejsce, do którego dostałeś cynk. Fabio, <laughs> kurwa, Pablo. <laughs> Pablo wspaniały.
<laughs>
Jeszcze raz, jeszcze raz, bo to będzie mi ciężko wyciąć.
Pablo i Fabio, Pablo.
Pablito, kurwa.
Pablo.
<laughs> Poquito, poquito.
Pablito. Pa- Pablito.
<laughs> Po stronie anarchistów jest Pablo.
To było fajne. Pablito.
<laughs>
Dobra, cicho, cicho, bo ja muszę to od początku zrobić.
Zły brat bliźniak. Pablito.
Warszawskie metro. Esencja Warszawy!
Co?
Nie.
To pójdzie do śmiesznych.
Czekaj, co?
Dobra.
Dobra, jeszcze raz.
Kurwa, ominęło mnie.
Ja to zrobię, ja dam radę.
Tak, musisz zapomnieć o Pablito. O kurwa.
Dobra, to nawet przestało być śmieszne, tylko śmieszne jest, jak wy reagujecie na to.
<laughs>
Dobra. Jedziemy.
Dobra, dobra.
Nie, no kurwa.
Wiecie czemu? Mi się przypomniało, jak ostatnio z Karoliną.
Muszę, muszę wyruszyć do Gdańska, żeby znaleźć mojego mrocznego bliźniaka Pablito.
<laughs>
Wtedy stanę się Fabio wspaniały. Chuj, mam czkawkę, przegraliśmy.
Muszę się, muszę się dowiedzieć, kto jest prawdziwym ojcem Pablito.
E, Pablito Rolenzo.
Siedzi, kurwa, taki...
No bo mnie to nie zaśmieszyło, no nie wiem.
Nie zaśmieszyło go!
O ja...
Weź mnie zaśmiesz.
Pablo.
Dobra, od teraz nie masz... Od teraz nie masz ro...
No.
noc... <laughs> roli, kurwa, zabawie, <laughs> tylko masz zaśmieszasz.
Dlaczego?
Zaśmiesz.
Dobra.
Bo biedny nie zrozumiał na początku, o co chodziło.
Dobra.
Yy, yy, dobra, jeszcze raz.
Fablo, Pablo, Pablito.
Ja to zrobię.
Lecymy.
Ja to zrobię. To się kameruje. W następnym odcinku dowiemy się, kto jest ojcem.
O kurwa, to już taka pora? <laughs> To już taka śmiechawa wlatuje tak wcześnie?
Dobra, dobra, dobra.
Nie, no nie, lecimy dalej.
No może skończmy to.
Nie.
Ja jeszcze dzisiaj muszę się dowiedzieć, kto jest ojcem Pablito.
<laughs>
Kurwa, ojciec Pablito mi się z jakimś mnichem kojarzy.
Kurwa, Pablo.
Dobra, ja, ja wierzę w to, że damy radę. Dobra, cicho, cicho teraz. Cicho, zmutujcie się wszyscy. Warszawskie Metrocentrum. Jedni unikają jak ognia, a dla niektórych jest to ich dom. Miejska dżungla powiewająca sobotni wieczór. Wchodzicie do pasażu. Widać stąd kursujące metro. Widać praktycznie na samym końcu. Kurwa.
Wyłączmy kamery, wyłączmy kamery, ludzie.
Ale to nie o kamery chodzi, przecież kurwa.
Musimy wyłączyć kamery.
To będzie jeszcze śmieszniejsze, jak nie wiesz, go słyszał i będzie to po prostu w środku zdania.
Warszawa Centrum.
Żeby, żeby nas nie widział, a żeby nas nie widział.
Ale no stary, przecież on sam ciśnie bekę z tego, no.
Tak.
O kurwa.
Dobra.
Nie no.
O ni chuja. Ni chuja.
Karolina potrzebuje... Dobra, czekajcie.
Pablito, Pablito.
Przestań, kurwa, Radek.
No ja robię.
Zmutuj ich, stary.
No i chuj, znowu go nie słychać.
No o to chodziło, kurwa. Na luz.
Dobra, jeszcze raz. Oh. Piąte podejście. Warszaw... Warszawa...
Nie, napij się, napij się czegoś, napij się czegoś.
Motor Radka mi przejechał, kurwa, w tle.
Dobra, koniec.
Nie, ja dam radę.
To już wiemy, gdzie jest.
Napiłem się. Cicho.
Właśnie.
To wstrzymaj oddech.
Cicho. Nie da, nie da się.
<laughs>
Warszawskie Metrocentrum. Jedni unikają... Nie, kurwa, nie zrobię tego opisu, chuj. Wiecie co?
Ej, czy...
Wiecie co, po prostu leć, le, lećcie, lećcie z temat.
Po prostu.
Nie, czekaj, ja to zrobię na jednym take'u, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Warszawskie Metrocentrum. <laughs>
Kurwa, dokleisz to w postprodukcji.
O kurwa.
Wyobraź sobie, jakbyśmy to zrobili live, kurwa, i by się to stało.
No.
Warszawskie Metrocentrum.
No.
Może ja?
A może ktoś się zastąpi, masz jakiś tekst
Nie no.
Dawaj.
napisany?
Adam, dajesz.
Dawaj, pogrubię ci głos. Dawaj, mów.
Warszawskie Metrocentrum.
Warszawskie Metrocentrum. Miejsce nieskończonych różnorodności przewijających się pod zadaszonym kamieniem, prowadzących jebać, no.
Czy my jesteś jakiś trolem, kurwa, zadaszony kamień?
Strony kamień.
Zadaszony kamień.
Dobra, chciałem
No wiem, czaję, czaję.
Tam, gdzie Poncjusz Piłat ukrzyżował Jezusa.
powiedzieć, że dach z kamienia. Jest.
<laughs> Nie, dobra, dobra, stop. Stop, kurwa.
Eee, nie kupimy tej sekslalki. Jeszcze kurwa idziemy sobie kupić sekslalkę, no ja pierdolę.
Dobra, wyro- wyrobimy się.
Nie no, jaką lalkę?
Nie.
Kupujemy po prostu l- figurkę, no pewnie.
Jakiegoś hentaja.
No, jak figurkę hentaja, no
Nie, dobra.
No.
bo...
Na spokojnie. Dasz radę. Tylko musisz popić sobie.
Nie, musimy
Mi się
Nie, bo...
włączyć kamerę moim zdaniem.
zawsze...
Tylko wody jakieś, coś takiego.
Dobra, wierzę w nas.
Wody. Dobra.
Wierzę w nas. Jeszcze raz. Jeszcze raz to zrobimy. Dobra. Ale nic, jedziemy. Wyjeżdżasz i widzisz. P G Narodowy, stadion. Głośno jest. Było o nim. Zastanawia cię tak duży obiekt po tej stronie Warszawy. Jeżeli by myśleć stricte na temat stref, które wyznaczyli sobie. Co więcej, przypomina ci się, to było po prawej stronie parku od tego stadionu. Tam była przystań. Przystań, w której byliście, gdzie spotkaliście Syrenę i gdzie spotkaliście mm, towarzysza Syreny. Kurwa, trzy osoby napisały. Gorzej cię słychać, gorzej cię słychać. Halo, teraz mnie słychać?
Mm.
Jakbyś był pod wodą.
Patrzę. Raz, dwa, raz, dwa. Czy mnie słychać?
Tak.
Dobrze mnie słychać?
Zrób krótki opis.
Tak.
Myślę, że jeżeli byśmy poszli wszyscy na grilla, byłoby strasznie fajnie.
Dobra, jest okej, jest okej.
Od którego momentu zaczęło mnie tak chujowić?
Było mniej więcej od tego, jak zacząłeś opisywać. Mniej więcej od momentu, jak się pytałeś o e, Aureliusza, może ciut wcześniej?
Kurwa. Chuj.
Znaczy to nie był taki, wiesz, że cię nie było słychać, nie?
Okej.
Tylko był taki dziwny.
Dobra, no to wrócę od Muzeum Wojska Polskiego i od tego będę dalej mówić. W głowie Nikity. Tutaj Bóg! Wszechmogący! Uspokój się!
Czy my też słyszymy ten głos, czy tylko on w głowie to słyszy?
Nie, nie. Nie, on tylko to w głowie słyszy.
Ale to był głos Hansa, prawda?
Nie, to był mój głos. Mój. Narratora. Co cię wywiódł z ziemi egipskiej. Ja pierdolę, pod samochód. Kurwa, czyli pod koła samochodu.
Też tak
No koło
Koło samochodu!
pomyślałem.
samochodu, no. Dobrze.
Koło samochodu, obok samochodu.
Obok samochodu.
Witajcie na naszych śmiesznych scenach z sesji.
Kiedy Wendy rzuciła się pod, y, pod koła samochodu yy, Nikity?
Ja pierdolę, już damage chciałem zacząć liczyć za obrażenia od samochodu.
Ja pierdolę.
I myślę, jakie są obrażenia, jak ktoś ci samochodem przejedzie, jak jesteś spokrewniony. Dobra, tego nie było. Karolina, powiedz jeszcze raz, co robisz.
No jasne, że nie było.
Idę koło samochodu Nikity.
W sensie stajesz
Patrzę na to.
Tak, staję.
koło. Jeszcze raz zróbmy to. Powiedz to jeszcze raz. Staję koło samochodu Nikity.
Staję koło samochodu Nikity.
Mi też staje.
Kurwa!
Pierdol się!
No nie wiesz.
Nie mamy dużo czasu. Drugi chyba part y, przygód Koziołka Matołka i ruskiego szpiega. Kontynuujcie.
<chuckles>
Na drodze ku Pacanowie. Szuka koziołek Matołek Pacanowa. Czy go znajdzie? Nie wiem.
Ale wiemy, że dowiemy się na następnej se
Dobra, cicho, grajcie.